Cześć wszystkim, z tej strony Plekis, a to jest pierwszy odcinek z serii Metin2 na moim kanale. Przygody te będą prowadzone na postaci Plekis, znajdującej się w Królestwie Czunio. Jest to pierwszy odcinek i on będzie przedstawiał level upy od levela 70 do levela 75. Expiłem z buffem i początkowo miałem pierścienia expa z lasu czerwonego, a później tam zamówiłem sobie za SM jednego PDK i szybciutko wbiłem sobie codziennie po levelku i tak jakoś się dobiło to 75. Tutaj 71 poziom. I teraz rozdawałem te umiejętności i dałem w rozpro, żeby się z ludźmi mógł bawić. Spocika ładnie wybijałem jeszcze moim starym SMS-em, średnie 38. Buffy po 32%. Nie wiem, co tu opowiadać więcej. Na pewno seria będzie kontynuowana nie tylko z tej postaci, ale będą też inne moje postacie. O, tutaj 72 też rozproszenie dajemy. Będą też przygody z innych postaci, między innymi z mojej córki do PPP, BMA. Ale muszę wpierw jej EQ wyczaskać jakieś konkretne. Expiłem na małym spocie w V2, gdy już te wielkie były pozajmowane, a za dużo czasu zajmowałoby mi jeżdżenie na nie tam co chwilę i patrzeć, czy są wolne. Więc wolałem sobie tutaj leciutko zwolnić z expem, ale jednocześnie wbić prawdopodobnie szybciej ten level. Zabrakło 50k expa i mamy 73 poziom. Miałem skończone jak na ten czas pamiątki tylko, no. I byłem w trakcie oddawania matowych lodów. Tam chyba 8 brakowało. Ale wolałem szybko wyekspić to, bo myślałem, że łączenie serwerów będzie jakoś właśnie szybciej, a to nagle wiadomość, że w pierwszym kwartale 2013 roku. No i mamy 74 poziom. I teraz lecimy do 75 szybciutko. Widać, jak leci szybko. Ze spoda dostaliśmy 400k expa. Tutaj zgarniamy kolejnego.
Drop na tym, bo teraz właśnie jak byłem, wydropiłem sobie trzy bodzie, 3 eksperty chyba i z 8 bodzi, ale tam chciałem się podzielić z nimi z główką, bo kasy brakuje na niej, trzeba na Sanzi wydawać. No i te ostatnie grupki bierzemy. I ciach, lvl up 75. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam do oglądania następnych. Trzymajcie się, na razie.